Dum, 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 dum. Marek Grabie. Fałszywy spoiler. Odcinek nie wiadomo już który. Dum, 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 dum.
Z dziewiętnastym.
Sala samobójców. Hejter.
Uskarżający się na zaburzenia pokarmowe Tomek Giemza nie jest w stanie przyswoić żadnego pokarmu, jeśli nie towarzyszy temu przymus zaimponowania innym, działanie na granicy ryzyka lub chociaż zastrzyk adrenaliny. Pełznąc przez zasieki w stronę zupy z brokułami, mija grupkę mężczyzn z warszawskiego establishmentu, wśród których bez problemu rozpoznaje Rafała Trzaskowskiego w damskich ciuszkach, prezydenta Dudę w żydowskim stroju kąpielowym, wzorowanym na czarnym hałacie, plus oczywiście narty, a także Patryka Jakiego w dresogarniturze ze szwem biegnącym wzdłuż ciała i Tomasza Grodzkiego tak, jak go Pan Bóg stworzył, czyli w garniturze od Ralpha Laurena. Mężczyźni ćwiczą, ćwiczą utrudnioną wersję hula hop, w której do kręcących się obręczy dowiązuje się małe dzwoneczki, wstążki, bawełniane kutasiki, takie jak w wyciętych scenach z koniem Carino, kiedy to zastępował go przebrany kaskader, czy też wirujące frędzle z tradycyjnego żydowskiego fartuszka zabranego potajemnie żonie w przypadku Andrzeja Dudy. Tomek Giemza pokonuje zasieki, następnie pole minowe i w końcu dobiera się do zupy z brokułami. Jest naprawdę głodny, gdyż wypadł mu brunch w Damaszku, gdzie był ustawiony z generałem Kasem Sulejmanim na syryjskiego schabowego z ziemniakami i kompot. Następnego dnia bohater, przyciśnięty do kręgosłupa przez żołądek, dramatycznie szuka zajęcia, które zapewniłoby mu adrenalinowego kopa. Wydając ostatnie oszczędności, udaje się do Wuhan w Chinach, gdzie konsumuje batona Mars. Słodycz należy do limitowanej serii, w której oprócz niegroźnego dla ludzkiego zdrowia mięsa nietoperza zawarty jest też morderczy cukier. Na słynnym targowisku poznaje Beatę Santorską, w którą wcieliła się Agata Kulesza, a tę z kolei w prawdziwym życiu zastąpiła w tym czasie kukła ze słomy. Giemza zwierza się Beacie z przypadłości i ta namawia go do pracy na stanowisku hejtera górskiego. Znani Santorskiej, znani Santorskiej przedstawiciele tego zawodu, nie wiedząc co to strach, dotarwszy na wysokość tysiąca metrów, w warunkach rozrzedzonego tlenu łączą się z internetem, a następnie wylewając stamtąd, stamtąd na innych tony pomyj, stosując używaną przez ninja tajemną technikę ad personam.
Nowa praca pochłania bohatera w zupełności. Tomek doświadcza solidnego wyrzutu adrenaliny podczas szkalowania Wałęsy na przedniej ścianie Mont Blanc, trzysta metrów od samego szczytu. Następnie kroi tam cebulę i delikatnie zarumienia ją, osiągając złoty środek między soczystą i twardą pochwą liściową, a doprowadzoną do koloru brązowego wyschniętą witką. Drugą ręką klika, sugerując Wałęsie udział w filmie animowanej.
O.
Skały trzyma się nogami. Do potrawy dodaje jajko, tuńczyka i szparagi. Z kieszeni w polarze wyciąga brązową główkę trufli i wkraja do dania. Nie wie, że w odległości około dwudziestu metrów pod nim i nieco na prawo od schroniska T T Rose podąża jego tropem świnia, którą na tę wysokość przyciągnął zapach trufli. Giemza podsmaża danie, jednocześnie wpisując pod postem Macieja Stuhra, że jest żydowskim pedziem i pokracznym knurem, pisząc wielkim znakiem dwie pierwsze litery w słowie pokracznym. Potok inwek- inwektyw przeplata słówkiem wciórności, które według niego nadają jego postom charakterystycznego smaku i charakteru. Gdy wydaje się, że nie może być już lepiej, świnia naciera na Tomka. Choć sceny te zostały zagrane z udziałem wyszkolonego kaskadera, to mimo, mimo braku świni, grający Tomka Maciej Musiałowski, atakując przebranego kaskadera, wzniósł się na wyżyny aktorstwa. W warunkach rozrzedzonego tlenu świnia okazuje się radzić sobie na tej wysokości o wiele lepiej niż Tomek. I nie chodzi, i nie chodzi tu tylko o możliwość półgodzinnego orgazmu, ale przede wszystkim o technikę karate, którą nad Giemzą góruje.
O, myślałem tak.
Ten nie spodziewał się tego mimo noszonego przez świnię czarnego pasa okalającego kimono. Tomek, uderzony wibrującą racicą, odczepia się od skały i leci. Najpierw jego życie, a następnie wszystkie odcinki Korony Królów przelatują mu przed oczami. Bum, spada. Na, na szczęście na skalną półkę, którą w międzyczasie montuje przedsiębiorstwo IKEA, szukające w Alpach nowych rynków zbytu. Żyje. Z wysiłkiem podnosi się. Schodzi z góry. Wie, że nie może tak dłużej igrać z własnym życiem. Nie tylko zresztą swoim, ale także świni i kaskadera. Wraca do Polski. Na granicy próbuje zjeść orzeszka i nieoczekiwanie udaje mu się go przełknąć. Jest nadzieja. Brzuch odpowiada mu burczeniem, ale Tomek słyszy w nim słowo dziękuję. Niewyraźne, ale możliwe do rozpoznania. Słowo nadziei. Doznaje przemiany. Jeszcze tego samego dnia zjada całego żelka, a potem nagle twaróg na podpustce z rosyjskiej rzepy.
Spaceruje ulicami Warszawy, ale wyłącznie z maseczką na twarzy. Pod gejowskim klubem Zefirek spotyka Pawła Rudnickiego, granego przez Maćka Stuhra. Całują się. Miłość otwiera go na tego siebie, który ma mniejszą potrzebę wrażeń. Wraz z Rudnickim zjada nagle cały obiad, jedynie się trochę strasząc żyletką.
O!
Jego dawne ja umiera. Nieodwołalnie i na zawsze. Pobiera się z Rudnickim i mają najpierw dwójkę, a potem tylko jedynkę dzieci. W końcu znajduje pracę, która go uszczęśliwia. Jest to nudna praca hejtera nizinnego. Na świecie, mimo karnawału, uspokaja się sytuacja geopolityczna. Tomasz Grodzki, Rafał Trzaskowski, Patryk Jaki i Andrzej Duda przerywają w końcu kręcenie kółkiem. Dzwoneczki, frędzle i końskie kutasiki zatrzymują się. Dziękuję. <laughs>